dodawać i zarządzać projektami. Dziękuję też Państwu za uwagę. Widzę, że byliście bardzo aktywni dzisiaj. Widzę też pytania, które właśnie postaram się na które odpowiedzieć. Pierwszy z nich zadał pan Piotr. Pyta o usługę pozycjonowania. Czy możecie mi jakoś pomóc w pozycjonowaniu? Sam przyznaję się, że jakby jestem początkujący. Arsen?
Tak, oczywiście. Tutaj nie widzę problemu, ponieważ większość początkujących pozycjonerów zawsze, jeśli ma pytania, to pisze do nas albo dzwoni, też można do nas zadzwonić i otrzymuje od specjalisty krok po kroku, co trzeba zrobić, czyli jaki tryb wybrać, jakie frazy i w formie pisemnej otrzymuje odpowiedź, w jaki sposób to zrobić i nawet może podać przykładowe strony docelowe, frazy, dlaczego użyć właśnie trybu długi ogon, a nie trybu automatycznego. Także ja tu nie widzę żadnego problemu, ponieważ nasz specjalista tekstowo opowiada, daje żywe przykłady, więc już następne kroki ze strony pozycjonera, nawet początkującego, są łatwe do wykonania. Także